Wykres funkcji matematycznej. Będziemy wykonywać wykres na przykładzie powyższego wzoru y równa się a w nawiasie x kwadrat odjąć b razy 2x do trzeciej. Jeśli we wzorze występują współczynniki literowe, tutaj a i b, musimy sami wprowadzić jakieś wartości liczbowe, żeby móc naszkicować wykres tego funkcji. Przykładowo takie wartości. Teraz musimy sporządzić tabelę z wartościami punktów, ponieważ wykres funkcji matematycznej powstaje na bazie punktów. Przykładowo wartości współrzędnej x wybieramy samodzielnie od minus 10 do minus 9. Oczywiście pamiętamy o dziale matematyki i o wartościach x, jakie mogą być wybrane. W naszym przypadku jest to zbiór liczb rzeczywistych, możemy sami brać dowolne liczby x. Natomiast współrzędną y musimy policzyć zgodnie z tutaj opisanym wzorem. Czyli po znaku równa się mamy współczynnik a. Tu zaczynamy tworzenie pierwszej formuły. Formułę będziemy tworzyć uwzględniając blokowanie adresów współczynników a i b. Po znaku równa się mamy właśnie współczynnik a, zaznaczamy oczywiście jego wartość liczbową i tą wartość należy blokować, ponieważ utworząc jedną formułę, pozostałe wartości współrzędnych y liczone są tym samym wzorem, więc tą formułę możemy powielić. Kierunek powielania jest w dół, czyli zmieniać się będą adresy, w komórce adresu będzie się zmieniał numer wiersza, wobec tego będziemy blokować numer wiersza. Wygodnym sposobem blokowania jest naciskanie klawisza F4 i w ten sposób symbol dolara pojawiający się przed dwójką oznacza, że właśnie w adresie komórki H2 wiersz jest zablokowany i przy powielaniu ten adres będzie zawsze trzymany, zawsze będzie brany ten współczynnik z tej komórki, a nie będzie zmieniana komórka w trakcie powielania. Teraz mnożymy, czyli działanie gwiazdka przez ten nawias. Otwieramy nawias, w nawiasie mamy x do potęgi drugiej. X to u nas w naszym przypadku liczba minus 10, potęgowanie, symbol daszka i wpisujemy z klawiatury do której potęgi. Odjąć i tu mamy współczynnik b. Podobnie wskazujemy wartość liczbową tego współczynnika, naduszając klawisz F4 znajdujemy odpowiedni sposób blokowania, czyli przed numerem wiersza dla współczynnika b jest to trójka. Wstawiony jest symbol dolara, zamykamy nawias, razy 2, czyli gwiazdka. Jeśli we wzorze występuje liczba stała, no to musimy ją wprowadzić z klawiatury, razy i x do potęgi trzeciej. Ponieważ naszej liczby współrzędnej x teraz nie widzimy, sprawdzamy jej adres B6. Wpisujemy z klawiatury tutaj B6 jako adres liczby x i ten x ma być podniesiony do potęgi trzeciej, czyli daszek i trójka wpisane z klawiatury. Jest to poprawna formuła obliczania współrzędnej y punktu zgodnie z tym wzorem. Naduszamy klawisz Enter, zaznaczamy wynik i powielamy dla pozostałych współrzędnych x. Dobrze, mając tabelę z współrzędnymi xy, możemy przystąpić do rysowania wykresu. Zaznaczamy nasze punkty, przechodzimy na zakładkę wstawianie, no i szukamy odpowiedniego wykresu. Jeśli chodzi o funkcje matematyczne, musi to być typ wykresu punktowy i tutaj mamy wykres odpowiedni dla naszego wzoru, tak? Ten, który narysuje nam właśnie krzywe w sposób układki. Można dopracowywać obszar tego wykresu, zmieniając jego szatę graficzną. My tutaj zmienimy oś, oś X, żeby odpowiadała naszym zakresowi liczb z naszej tabelki. W tym celu zaznaczamy tutaj oś X, prawy klawisz myszy, polecenie formatuj oś. No i teraz chcemy, żeby minimum i maksimum naszej osi nie było dobierane automatycznie, tylko żeby to była wartość tak jak w naszej tabelce, czyli minus 10, maksymalna wartość 10. I w naszej tabeli liczby zmieniają się o 1, czyli jednostka główna naszej osi też ustawiamy ją tutaj na 1. Zamykamy okno. W ten sposób otrzymaliśmy wykres naszej funkcji. Możemy teraz modyfikować ten wykres, wprowadzając inne wartości współczynnika a, chociażby wartość na przykład 4. I jeśli raz zaprojektowany arkusz, wykres danej funkcji, można właśnie w ten sposób badać jego właściwości. Na tym kończymy nasze ćwiczenie.